Cześć, witam Was serdecznie. Chciałbym <laughs> powiedzieć, że moje pijaczki, ale to nie, to nieprawda. Chcę Wam dzisiaj powiedzieć, pokazać, jak zrobić dobry alkohol, dobrą wódeczkę, dobry, żeby to nam nie szkodziło, żeby kaca nie było, żeby można było wypić, żeby nie szkodziło nam na zdrowie. Prosta sprawa. Bierzemy wódkę, powiedzmy czterdziestoprocentową, obojętnie jaką. Wlewamy do naczynia. Słuchajcie, naczynie musi być szklane, ewentualnie plastyk, ale, ale szklany niech będzie. I robimy tak, że wlewamy, yy, powiedzmy, no taką miseczkę akurat wziąłem, bo taką miałem. Zawsze robię trochę większych miseczkach. I wlewamy i będziemy, co będziemy robić? Będziemy ozonować, tak? Ozonujemy. No dobra, nie zmieści się, to później doleję. Jeszcze raz. I słuchajcie, czuć, tak? Czuć troszeczkę takim, takim odorem, tak? I co robimy? Bierzemy, wkładamy końcówkę ozonatora, włączamy ozonator. Można włączyć, zależy od ilości, ale można włączyć na piętnaście minut. Ja ozonatora nie, nie reklamuję, ja tylko reklamuję, jak zrobić dobrą wódeczkę. Można z różnych wódek zrobić, jeśli coś tam, ta wódka nam jest podejrzana, czy coś, polecam to. I słuchajcie, jeśli ozonujecie, bo ja ozonuję nie tylko wódkę, bo ja ozonuję i, i rzodkiewkę, i kurczaka, i różne rzeczy ozonuję, bo to jest super sprawa. Na razie wyłączę, bo dlaczego? Dlatego, że nie wolno przebywać, jak się ozonuje, bo ozon nam generalnie szkodzi, znaczy duże ilości ozonu, małe ilości nie szkodzą. I słuchajcie, ozonujecie w takim pomieszczeniu, gdzie nie przebywacie, yy, gdzie nie przebywacie, ustawiacie to na te piętnaście minut, a już jak tutaj to maksymalnie można ustawić na pół godziny, więcej nie da rady, to jest tylko pół godziny i on po pół godzinie się wyłączy. Zostawiamy w jakimś tam pomieszczeniu, no powiedzmy tam w piwnicy, na poddaszu, no za jakimś osobnym tam, że, gdzie nie przebywamy. I ja to zrobię tak, ja to robię na noc. Ustawiam, wychodzę i rano przychodzę. Słuchajcie, dwa procent ucieknie nam alkoholu, ale nie żałujcie tego dwóch procent, bo to ucieka te dwa procent, które jest, nam szkodzi, tak? Alkohol generalnie jest lekarstwem, no w małych ilościach, nie w dużych, tak? Bo nam, przynajmniej w starszym wieku już tam, powiedzmy starszym, no powiedzmy około pięćdziesiątki plus, tak?
Że nam pomaga na trawienie, na krążenie i na humor, tak? Jeśli mamy humor dobry, no to znaczy zdrowie mamy, bo się nie stresujemy. To jest taki, jak to mówią chłopy, trzeba się odstresować, tak? Także super. Taka wódeczka wychodzi elegancko. Ja zrobiłem tutaj ostatnio, tylko tak, nie ozonujemy żadnej nalewki, bo ona później traci wartości. Ozonujemy zawsze czysty i czekamy te dwanaście godzin, żeby to wszystko, ten ozon zniszczył te niepotrzebne, nie, niedobre rzeczy. I po dwunastu godzinach już mamy super alkohol i możemy pić. Czysty, możemy naleweczki zrobić. Fajną naleweczkę teraz zrobiłem z ostropestu plamistego, bo w ogóle ja uprawiam ostropest plamisty i mam oleje i tak dalej. I słuchajcie, olej z ostropestu jest lekarstwem na wątrobę. Jeśli masz chorą wątrobę, to właśnie ten olej. Nie bójmy się alkoholu, bo niealkoholowe stłuszczenie wątroby ma ją ludzie około osiemdziesiąt procent, a do dziesięciu procent jest tylko alkoholowe stłuszczenie wątroby. Nie wszyscy to mamy. Także to zachęcam do zrobienia w ten sposób alkoholu. Także jeszcze pokażę Wam na chwilę, jak fajnie te bąbelki ozonowe lecą. O, proszę bardzo. Słuchajcie, różne są ozonatory. Ja nie, nie będę Wam mówił, jakie macie kupować. Na pewno takiego nie kupujcie, bo on nie ma tej, tej rurki. Tej rurki, żeby tutaj. Eee, nie ma tej rurki. No dobrze, to wszystko. Dobra, dziękuję za uwagę i do następnego filmiku.